Witam Państwa w środę trzynastego stycznia. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w wiadomościach zmiany w płatnościach za śmieci. Największa inwestycja w Żarach. Dołożą do kursów i firmy. Jasełka i kolendy w Lunie. Bezpieczne Żary, bezpieczne dziecko. Ekologia się opłaca. Ferie tuż tuż i noworoczny koncert nauczycieli. Od pierwszego stycznia mieszkańcy Żar płacą o dwadzieścia pięć procent więcej za wywóz śmieci. Czy to oznacza, że musimy złożyć nową deklarację? Odpowiedź w materiale. Od stycznia mieszkańcy Żar za śmieci płacą więcej. Do grudnia płaciliśmy dziesięć złotych, gdy odpady segregowaliśmy, a szesnaście złotych, gdy segregować nie chcieliśmy. Ile zapłacimy teraz?
Stawka za selektywne zbieranie, odbieranie odpadów komunalnych wzrosła do dwunastu pięćdziesięciu złotych, natomiast jeśli chodzi o nieselektywne, to stawka wynosi od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku dziewiętnaście pięćdziesiąt za każdego mieszkańca, e, zamieszkałego na danej nieruchomości.
Od stycznia zmienił się również termin płatności za wywóz odpadów.
Do tej pory termin, e, był to do, do dnia piętnastego każdego miesiąca należało uiścić wpłaty, natomiast od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku jest to do dwudziestego piątego dnia każdego miesiąca. Więc opłata za gospodarowanie odpadami za miesiąc styczeń należy, e, uiścić do dwudziestego piątego stycznia.
Nowe stawki nie powodują, że musimy wypełniać deklarację na nowo.
To, że stawki wzrosły, nie trzeba zmieniać deklaracji, natomiast deklarację na nowo zmienia się w takich sytuacjach, jeżeli liczba mieszkańców się zmieniła na danej nieruchomości, czyli na przykład urodziło się dziecko, bądź osoba zamie-, przeprowadziła się albo wy-, wyjechała z miasta, bądź też chcemy zmienić zbiórkę, zbiórkę odpadów z selektywnej na nieselektywną.
Jeżeli chcemy zaktualizować swoją deklarację, zrobimy to w Żarskim Urzędzie Miasta w Wydziale Infrastruktury Technicznej w pokoju numer trzydzieści pięć. To już pewne, ulica Zgorzelecka w Żarach doczeka się remontu. Miasto czeka na oferty od firm, które zajmą się największą i najdroższą w tym roku inwestycją w Żarach.
Mieszkańcy mogą się spodziewać, że jeżeli wszystko pójdzie dobrze, a dziś tutaj przed kamerami nie chciałabym omawiać całej procedury, to powinniśmy podpisać umowę z firmą na początku marca.
Zgorzelecka zostanie przebudowana na całej swojej długości. Powstanie tam sieć kanalizacji deszczowej, nowy chodnik wraz ze ścieżką rowerową. Pojawią się również nowe lampy. Pani Beata, mieszkanka Zgorzeleckiej, na remont czeka z niecierpliwością. Co chciałaby Pani, żeby się zmieniło na tej ulicy?
Jezu, te, cała ulica, bo jak idę, to normalnie dzisiaj rano byłam ochlapana przez auto. Muszę w ogóle iść po tamtej stronie, to blisko domów, żeby nie być ochlapane, czy dziecko wiadomo jak to do szkoły. No tylko, żeby porobili ulicę, żeby nie było tych dziur, żeby po prostu auta mogły normalnie jeździć, tak? Bo niedługo to zgubią i będą jeździć jak Flintstonowie.
Remont rozpocznie się tuż za skrzyżowaniem z ulicą Fabryczną. Po zakończeniu prac na Zgorzeleckiej ruszy przebudowa fragmentu ulicy Okrzei, a na skrzyżowaniu Zgorzeleckiej z Fabryczną i Witosa powstanie rondo.
Dziś chciałabym prosić wszystkich mieszkańców ulicy Zgorzeleckiej, aby po prostu byli cierpliwi. Tak ten plan transportowy przemieszczania się samochodów będzie ustalany, aby to był jak najmniejszy uszczerbek w ich poruszaniu się i przemieszczaniu do domów.
Przebudowa ma potrwać siedem miesięcy, inwestycja ma pochłonąć nawet siedem milionów złotych. Szkolenia, kursy i dopłaty do prowadzenia własnej działalności. Na to osiem milionów przeznaczy w tym roku Powiatowy Urząd Pracy w Żarach. Największe szanse na wsparcie będą miały osoby przed trzydziestym rokiem życia.
Na jaką pomoc z Powiatowego Urzędu Pracy w Żarach mogą w tym roku liczyć bezrobotni? Najwięcej pieniędzy na szkolenia i dopłaty urząd przeznaczy na osoby poniżej trzydziestego roku życia.
A kwota to nie mała, bo już od początku roku mamy do dyspozycji ponad osiem milionów złotych. Z tego trzy miliony to jest tak zwany plan algorytmowy, ten podstawowy. dwa miliony przeznaczone są dla osób młodych do trzydziestego roku życia. Troszeczkę ponad milion dla osób w przedziale powyżej trzydziestego do pięćdziesiątego i osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia również będą mogły z tego korzystać.
Urząd Pracy w Żarach uruchomił także nowy program skierowany do pracodawców, który ma pomóc w stworzeniu stanowisk pracy głównie dla osób, które kończą szkołę.
A ta nowa forma, do której zachęcam pracodawców, to jest zatrudnienie młodego człowieka na okres dwudziestu czterech miesięcy, a przez pierwsze dwanaście miesięcy jest możliwość uzyskania refundacji w wysokości najniższego wynagrodzenia i składek zusowskich. Warunkiem ograniczającym jest to, że pracodawca przed złożeniem wniosku nie może zmniejszać stanu zatrudnienia z własnych przyczyn przez okres sześciu miesięcy przed złożeniem wniosku.
Z kwoty prawie dwóch milionów złotych, jaką przeznaczono na dofinansowania do wynagrodzeń, będzie mogło skorzystać siedemdziesiąt pięć osób.
Co z dofinansowaniami dotyczącymi prowadzenia działalności gospodarczej, czyli z dofinansowaniami w momencie, kiedy chcemy sobie założyć firmę?
Ta forma oczywiście pozostała, na to jest przeznaczona kwota też ponad, ponad dwóch milionów złotych i tutaj, jak w latach poprzednich, bezrobotni również mogą się ubiegać o takie środki. W tym roku została ustalona wysokość szesnaście tysięcy złotych na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej.
W ubiegłym roku z pomocy Powiatowego Urzędu Pracy w Żarach skorzystało dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden osób.
Wczoraj w Żarskiej Lunie odbyły się dwudzieste szóste powiatowe spotkania grup kolędniczych i jasełkowych.
Oceniamy przede wszystkim nawiązanie do tradycji e, Świąt Bożego Narodzenia. E, oceniamy oczywiście przygotowanie, pomysł inscenizacyjny, e, oceniamy również e, scenariusz e, i wiele, wiele innych aspektów, na które każda z nas będzie zwracała uwagę. Ale przede wszystkim to o to takie przesłanie chodzi, o to, czy dzieci dobrze bawią się na scenie, jak się czują na scenie i również taką pracę instruktorów oceniamy, staramy się oceniać.
Dzieci z miejskiego przedszkola numer dwa w Żarach długo przygotowywały się do występu. Praca się opłacała, grupa Super Dwójeczka wywalczyła wyróżnienie. Pani Marzeno, jak zmotywować takie maluchy do aktywności, do działania?
Myślę, że najlepszym sposobem jest to, że musiałam wymyśleć takie przedstawienie, które dzieciom będzie się bardzo podobało.
Za chwilę wychodzisz na scenę. Stresujesz się?
Tak.
A co będziesz na tej scenie robiła, powiedz?
Tańczyła.
Kim ty będziesz?
Bałwankiem.
Mocno się denerwujesz?
Nie.
Rodzice nie kryli dumy ze swoich pociech.
No bardzo mi się podobało, bardzo mnie wzruszył występ, także bardzo jestem zadowolony z aranżacji. Bardzo piękna muzyka, taka nastrojowa, wzruszająca, także i myślę sobie, że ta muzyka też dużą rolę odegrała, bo grała na emocjach, także to było bardzo, bardzo piękne.
Do etapu wojewódzkiego przeszła grupa teatralna Szelest ze Szkoły Podstawowej numer dwa w Żarach. Wyróżnienia otrzymała grupa z zespołu szkolno-przedszkolnego w Żarach oraz wstęp wolny z Miłowic. Serdecznie gratulujemy. Dziś w Żarskim Ratuszu spotkały się pięciolatki z przedszkoli i uczniowie pierwszych klas. Powodem spotkania było podsumowanie i wręczenie nagród w konkursie plastycznym Bezpieczne Żary, bezpieczne dziecko.
Konkurs plastyczny poprzedzony był spotkaniami w przedszkolach i w szkołach. Rozmawialiśmy na temat bezpieczeństwa i finałem tych naszych pogadanek, zresztą bardzo owocnych, finałem tego był ten, jest ten konkurs plastyczny.
Co dzieci najczęściej i najchętniej malowały?
No, najczęściej okazuje się, że dzieci mają dużą wiedzę na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym. To najczęściej. Rysowały też bezpieczeństwo na placu zabaw, rysowały też bezpieczeństwo nad wodą.
W domu bezpieczeństwo, ale najbardziej dzieci posiadają największą wiedzę na temat właśnie bezpieczeństwa w ruchu drogowym i to nas cieszy też.
Najwięcej, bo aż dwadzieścia siedem prac wpłynęło ze szkoły podstawowej numer jeden.
Mamy bardzo dużo klas pierwszych, bo aż sześć i z każdej klasy pierwszej są osoby wyróżnione i osoby nagrodzone, także bardzo cieszę się. Jest to też zasługa nauczycieli, którzy no, sprawują taką pieczę i dbają o to, żeby dzieci brały udział w konkursach.
Opłacił się trud i serce, jakie maluchy włożyły w przygotowanie prac. Każde dziecko otrzymało nagrodę. Roxano, co ty namalowałaś?
Namalowałam bezpieczne miasto.
Co to jest bezpieczne miasto? Jakie to jest miasto?
Że ludzie uważają.
Czy Żary są bezpieczne?
Tak.
Blanko, co ty namalowałaś?
Że, że tu dzieci będą przechodzić przez ulicę, a policjant tutaj pilnuje.
Mhm. Ty wiesz, jak bezpiecznie przejść przez pasy?
Tak, trzeba zobaczyć w lewo, prawo, lewo, no i przejść. I namalowałam, jak ja z mamą y, przechodzę przez pasy.
Mhm.
A tu jest znak.
Jaki to znak?
Znak, że tu mogą przechodzić dzieci. Bezpieczne miasto pod parasolem.
Dlaczego parasol?
Żebyśmy się czuli bezpiecznie. Namalowałam ulicę i chodnik, jak y, dziecko przechodzi przez pasy. Albo dorosły.
Na konkurs wpłynęły sto czterdzieści dwie prace. Laptopy, wizualizery i aparaty fotograficzne. Te cenne nagrody czekały dziś na żarskie szkoły i przedszkola, które angażują się w akcje ekologiczne.
Jest już to nasza trzecia edycja, kiedy organizujemy całoroczny konkurs ekologiczny. Naszą ideą jest nauczenie młodzieży szkolnej i również dzieci przedszkolnych segregowania śmieci, jednocześnie różnych działań ekologicznych, ale żeby to nie były tylko jednorazowe, ale całoroczne działania. I jednocześnie pragniemy nagrodzić wszystkich uczestników, czyli nie będzie to na zasadzie, że tylko pierwsze, drugie, trzecie miejsce, tylko będą zróżnicowane po prostu nagrody. A kolejną ideą naszą jakby tego konkursu jest, żeby te nagrody były pomocami dydaktycznymi, które są wykorzystane później na zajęciach.
Żarskie przedszkola i szkoły organizują między innymi Zielone Szkoły, tygodnie ekologiczne i systematycznie współpracują z fundacjami ekologicznymi.
Uczniowie żarskich szkół już od poniedziałku zaczynają zimową przerwę. Laba potrwa dwa tygodnie. Wyjazdy, zajęcia na basenie czy kręgielni. Na jakie atrakcje mogą liczyć uczniowie? Sprawdźmy.
W poniedziałek rozpoczynają się ferie. Żarski oddział Z H P przygotował zajęcia dla dzieci i młodzieży. Będą gry i zabawy, zajęcia na basenie, kręgielni, a także wycieczki.
Kraków, Zakopane, Wieliczka, plus oczywiście to przebogacta kultura materialna, duchowa w Krakowie, to naprawdę jest to godne tutaj uwagi, tym bardziej mamy duże doświadczenie w tym temacie. Mieszkamy blisko Wawelu, właściwie z okna dosłownie Wawel można tutaj widzieć, czyli bardzo dużo wycieczek takich historyczno-turystyczno-krajoznawczych, że młodzież naprawdę zdobędzie tutaj dużo wiedzy.
W pierwszym tygodniu ferii zajęcia organizowane przez Z H P odbędą się w szkole podstawowej numer trzy. W planach jest również wycieczka do Zielonej Góry.
Mamy dwa właśnie zimowiska tak zwane dochodzące i sprawdziła się taka forma od godziny dziesiątej do godziny trzynastej. Czyli zaczynamy zajęciami, kończymy to posiłkiem. Każdego dnia młodzież po prostu dostaje tutaj posiłek w postaci obiadu. Mamy też jedną formę wyjazdową do Zielonej Góry. Udało nam się załatwić tą, tą słynną tutaj planetarium. Naprawdę jest to godne tutaj uwagi, że możemy ponad godzinę oglądać właśnie tą no, nowoczesną technikę.
Koszt tygodniowych zajęć to sześćdziesiąt złotych. Już zgłosiło się trzydzieścioro dzieci. Program dofinansowany jest przez miasto. Zapisy wciąż trwają. Kto jest zainteresowany, wystarczy, że zgłosi się do sekretariatu Szkoły Podstawowej numer jeden lub trzy w Żarach. Ferie dla dzieci organizuje również Towarzystwo Przyjaciół Dzieci. Proponują dziesięciodniowe półkolonie.
W programie przewidziano wyjazd do Muzeum Wojska w Dżonowie. Załatwiamy w tej chwili możliwość przejazdu czołgiem w tym muzeum dla dzieci. To będzie bardzo atrakcyjne. Będą zajęcia na sali gimnastycznej w Zespole Szkół Samochodowych w ramach Olimpiady Zimowej, wyjście na, na strzelnicę, wyjście do sali zabaw, do muzeum.
Koszt półkolonii to sto dwadzieścia złotych. Dzieci z rodzin najuboższych płacą symboliczne dziesięć złotych. Zapisy prowadzi świetlica Promyk, ulica Podchorążych cztery. Miejsca wciąż są.
Profesjonaliści na scenie. Już jutro w czwartek w Państwowej Szkole Muzycznej w Żarach odbędzie się koncert noworoczny w wykonaniu nauczycieli.
Zabrzmią dźwięki pięknej muzyki. Będzie muzyka klasyczna, taneczna, rozrywkowa, swingowa i filmowa. Wstęp jest wolny dla każdego, dlatego serdecznie zapraszam wszystkich melomanów. Koncert noworoczny, więc będzie miło i przyjemnie. Zapraszam, wstęp wolny.
Koncert rozpocznie się o godzinie osiemnastej.
Piłkarze czwartoligowego Promienia w poniedziałek pod wodzą nowego szkoleniowca Roberta Czepińskiego rozpoczęli przygotowania do rundy rewanżowej.
Na pierwszym treningu było piętnastu zawodników, z czego trzynastu brało czynny udział w treningu. Dwóch zawodników jest jeszcze kontuzjowanych. Jest to Przemek Flaga i Marek Chomik, którzy rozpoczną treningi w późniejszym czasie. Tych trzynastu zawodników, którzy trenowali, przeszli wczoraj testy szybkościowe oraz testy wytrzymałościowe oraz pomiary biometryczne, na podstawie których będziemy tutaj wyliczać tętno, na którym, na którym zawodnicy będą pracować. No i w tym tygodniu mamy jeszcze trening wydolnościowy oraz fitness i siłownię.
Trwają poszukiwania nowych zawodników, bo tym składem osobowym będzie wiosną ciężko o dobre wyniki.
Są prowadzone rozmowy z kilkoma zawodnikami. Co z tego wyniknie, jak będą jakieś konkrety, to wtedy na pewno, na pewno poinformujemy na stronie klubowej czy przez telewizję, kto to będzie. Musimy troszkę poszukać zawodników, którzy przynajmniej nam wzmoc- uzupełnią, a dobrze by było, gdyby wzmocnili tą drużynę. Mamy w tej chwili lukę w środku obrony, mamy lukę w środku pomocy i szukamy cały czas jednego ofensywnego zawodnika, który by gdzieś tam z przodu mógł poprowadzić grę.
Pierwszy mecz kontrolny Promień rozegra dwudziestego trzeciego stycznia, a rywalem żarskiej drużyny będzie zespół Budowlani Lubsko.
Witam widzów telewizji regionalnej. Jutro pogoda bez większych zmian. Nadal ciepło, pochmurnie i deszczowo. Zapraszam na szczegółową prognozę pogody.
W czwartek sporo chmur, bez przejaśnień. W Żarach, Szprotawie i Gubinie słupki rtęci wskażą do trzech stopni w dzień, a minus jeden w nocy. Synoptycy prognozują przelotne i słabe opady deszczu. Ciśnienie wyniesie tysiąc piętnaście hektopaskali. Wiatr powieje z południowego zachodu w porywach do trzydziestu dwóch kilometrów na godzinę.
W czwartek czternastego stycznia imieniny świętować będą Felix i Nina. Solenizantom już dziś życzymy dużo uśmiechu i zdrowia. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, Klaudia Szynczewska.
W wiadomościach to wszystko. Już za chwilę program Poznaj swoje miasto, w którym Rafał Szymczak opowie o heraldyce i miejskiej symbolice. I na koniec wiadomości z powiatu żarskiego. A ja już dziękuję za uwagę, życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia.